Jesteśmy i nie jesteśmy jednocześnie tym samym narodem, co przed wiekami, ponieważ nastąpiła radykalna duchowo-intelektualno-kulturowa pauperyzacja naszego narodu, niestety. Nie ma już, powiedzmy, nie ma szlachty w tej chwili w takim rozumieniu, w jakim była w wieku XVI czy XVII, powiedzmy, tak? Oczywiście tam są jeszcze tradycje pewne rodzinne, coś w mentalności przetrwało, w sposobie myślenia, w charakterze narodowym wiele, ale niestety też i dużo się wkradło takiego właśnie kulturowego zubożenia. I nawet inteligencji nie mamy jako warstwy. No, są intelektualiści poszczególni, natomiast inteligencja jako taka wyginęła w Powstaniu Warszawskim, to trzeba sobie odważnie powiedzieć. Także dużo straciliśmy. Gdyby nasi przodkowie, kochani, wiedzieli, co się stanie, to z pewnością by nobilitowali tych regestrowych kozaków swego czasu. To był błąd, no ale któż to mógł przewidzieć, prawda? Oni sobie myśleli, no tak, no wpuścić teraz takich tam dzikich kozaków do Sejmu na przykład. Ale lepiej by się stało, ponieważ oni już w trzecim, wystarczyłoby ich tam no, dobrze wykąpać, wyuczyć łaciny i w trzecim pokoleniu już by byli normalnymi obywatelami Rzeczypospolitej, pełnoprawnymi. I wówczas nie nastąpiła, no może jakieś tąpnięcie by nastąpiło lekkie, ale nie nastąpiłoby takie obniżenie poziomu, prawda, naszego kulturowo-cywilizacyjnego, jakie nastąpiło, że zeszliśmy pod wieloma względami do poziomu już nawet nie kozaczyzny, ale tej czerni opisywanej przez Sienkiewicza, niestety. Tylko że uważam, że to jeszcze można odbudować. Dlatego, że są, no, pozostały jednak tradycje, przetrwały. Pozostało coś, pozostało jednak to coś w genach i we wspomnieniach. Jak mówię zawsze, z genami się nie walczy. Chociażby ilekroć zamieszczam na Facebooku jakiś tam obrazek czy filmik o husarii. <laughs> Z genami się nie walczy. Więc to jest jeszcze te skrzydła husarskie, prawda, jak śpiewała świętej pamięci Danuta Rinn, jeszcze nam mogą odrosnąć, prawda? Te skrzydła jeszcze tam gdzieś są. I co też może optymistycznie, paradoksalnie nastrajać, to, że wprawdzie jest niż demograficzny, prawda? My tracimy liczebnie, ale są te rodziny właśnie takie tradycyjne, rodziny nasze katolickie, które też pielęgnują i polskość, i dawne tradycje, świat dawnych wartości, te są częściej właśnie wielodzietne. I jest szansa, jak również szansa też i budzenia tego ducha w narodzie, dzięki chociażby takim portalom jak Jak Polonia Christiana, co mnie bardzo cieszy, prawda? Jest szansa też dotarcia, uświadomienia, odkrycia na nowo tej naszej gdzieś zagubionej tożsamości i podźwignięcia tego. Osobiście jestem zwolennikiem tezy głoszonej przez Adama Mickiewicza w Księgach Narodu i Pielgrzymstwa Polskiego, że należy po prostu ten cały naród stopniowo nobilitować. Po prostu podnosić do poziomu tej naszej szlachty. Wzorce mamy wspaniałe, właśnie te sarmackie, i trzeba na tym fundamencie odbudowywać, ale przyjmować to jako własne. No, zresztą pomyślmy, nie mamy innej tożsamości. Chociażby przykład, strój narodowy. Mamy tylko jeden. To jest ten nasz strój sarmacki, szlachecki. Nie ma innego polskiego stroju narodowego. Reszta to są jakieś stroje regionalne, ludowe. To nie jest polski narodowy strój. Polski narodowy strój to jest strój szlachecki. I cała nasza kultura i nasza mentalność jest właśnie szlachecka. Bo wyrośliśmy z ducha rycerstwa przedmurza.